Cześć! Dzisiaj witam Was w nietypowym vlogu. Chciałbym Wam ogłosić sprzedaż Zetora 3011 z roku 1965, czyli przedostatniego rocznika. Z tego co wiem, to od nowości miał jednego właściciela. Posiadam do niego obciążniki na koła tylne. Ma niestety jedną wadę. Blok silnika jest pęknięty i pobiera wodę oraz już brakuje mu mocy. Używany był w małym gospodarstwie na dosłownie 2 hektarach. Silnik, jak widzicie, poza tym pęknięciem jest bez wycieków. Hydraulika oraz wałek działają. Zaczął też dosyć mocno kopcić na czarno-szaro. Nie ukrywam, że dosyć mi go szkoda, jednak nie mam ochoty ani czasu na jego naprawę. W dodatku posiada on około 33 konie mechaniczne, a to mniej więcej tyle samo co mój Władimirec. Jak widzicie, na zimnym silniku odpala od tak zwanego strzała. Akumulator w połowie zeszłego sezonu był wymieniony na nowy oraz rozrusznik i alternator były wyremontowane. Tak więc w tej kwestii ciągnik pozostaje bez zarzutów. Instalacja elektryczna jest w pełni sprawna, wszystkie lampy działają jak należy. Jedynie co ja zrobiłem przy nim, to kupiłem trochę farby i pomalowałem maskę i błotniki, bo były bardzo poodzierane. Na szczęście był całe swoje istnienie garażowany, więc jeśli chodzi o korozję, to jest jej bardzo mało. Opony, jak widzicie, są jeszcze w bardzo ładnym stanie, szczególnie, że są to jeszcze fabryczne gumy. Oleje, filtry były robione zawsze na bieżąco i na czas. Nie ma też żadnych dziwnych dźwięków czy wycia z okolic zwolnic. Hamulce można byłoby trochę wyregulować. Ciągnik fabrycznie nie posiadał kabiny. Posiada zaczep dolny oraz górny. Nie wiem za to, gdzie zawieruszyła się tylna belka. Okej, zapraszam na krótką jazdę próbną oraz zademonstruję, jak działa tylny wałek WOM. Jeszcze sobie tylko podejdę bramy otworzyć, to prościej będzie wyjechać, hehe. Dobrze, przejadę się naprawdę tylko kawałek, bo spodziewam się, że taka jazda próbna, bez osoby zainteresowanej zakupem, to i tak bez sensu. Ale przynajmniej aby na filmie było widać, że jeździ bez żadnego problemu. Wyjadę sobie na główną drogę, na skrzyżowaniu się obrócę i z powrotem. Jak widzicie, kopci i nie ukrywam tego. Ciągnik sprzedaję jako uszkodzony do naprawy we własnym zakresie. Mam nadzieję, że na filmie będzie chociaż słychać, że z okolic napędu jest cicho i jest w dobrym stanie. Biegi też wchodzą bez problemów i zgrzytów, tak więc wnioskuję, że skrzynia jest w dobrym stanie.
Okej, jadę podczepić prasę Sipma. Pokażę wam, jak to wygląda od strony działania sprzętów na wałku. Dobra, prasa podpięta prawidłowo. Idę uruchomić ciągnik. Niestety nie mam już na tę chwilę żadnej słomy do prasowania, ale cały zabieg wykonałem właśnie Zetorem. We Władku nie jest odpowiedni typ zaczepu dolnego do prasy. Zresztą na kanale niedługo pojawi się także odcinek z tej akcji, także chętnych zapraszam do śledzenia. Jak widać, na postoju wszystko jest w jak najlepszym porządku. Jednak podczas pracy czuć stratę mocy. Podejrzewam, że to wina tego pęknięcia bloku silnika i jego remont załatwi sprawę. Generalnie bardzo fajny sprzęt na małe gospodarstwa lub na przykład do paszowozu jakiegoś niedużego też się sprawdzi. Ja jednak chętnie wymienię go na coś troszkę mocniejszego, coś w stylu Ursusa C355 lub C360, ewentualnie Ursus 255, ale one dosyć mocno trzymają cenę. A może ktoś z Was będzie chciał zrobić jakąś wymianę? Chętnie wysłucham wszelkich propozycji. Dobrze, odstawiam sprzęt i pokażę Wam jeszcze wóz. Dla chętnego kupującego mam jeszcze do zaoferowania wóz konny przerobiony pod ciągnik. Konstrukcja drewniana na osi z przyczepki samochodowej. Stabilny, szczelny oraz z możliwością całkowitego demontażu burt, wtedy idealnie się nadaje do transportu np. kłód drewna czy innych długich elementów. Spokojnie wchodzi na niego około tony. Cena za Zetora, jaka mnie interesuje, to około 9500 zł. Z racji, że nie jest do końca sprawny, jednak jego ogólny stan jest w mojej ocenie bardzo dobry. Za wóz chciałbym dostać 1500 zł. Zainteresowanych proszę o zostawienie komentarza. Dziękuję i do usłyszenia.